No hej. Ten podcast kieruję do górskich biegaczy ultra, którzy biegali, biegają i będą biegać ultra. Podcast poza granicą bólu. O bólu, który uczy, o radości, która przychodzi późno. Prolog. Nie ma w tym nic ładnego. Nie oszukujmy się. Ultra nie jest piękne. Nie jest inspirującym zdjęciem z górskich horyzontów. Nie jest uśmiechem na mecie, nie jest medalem. Ultra zaczyna się tam, gdzie kończy się komfort. Tam, gdzie ciało przestaje być sprzymierzeńcem, a głowa przestaje kłamać. I właśnie dlatego ludzie tam wracają. Bo w świecie, w którym wszystko można wygładzić, poprawić filtrem i przykryć hasłem motywacyjnym, ultra jest jednym z ostatnich miejsc, gdzie prawda wychodzi sama. Rozdział pierwszy. Na początku każdy ma powód. Każdy zaczyna inaczej. Jedni uciekają od pracy, od ludzi, od siebie. Inni szukają sensu albo dowodu, że jeszcze żyją. Na początku to wygląda niewinnie. Pierwszy bieg górski, pierwszy długi dystans, pierwsze zmęczenie, które daje dumę. Myślisz, to jest trudne, ale kontrolowane. Jeszcze nie wiesz, że kontrola jest pierwszą rzeczą, którą ultra ci zabierze. Rozdział drugi. Pierwsze prawdziwe zderzenie. Pierwsze ultra zawsze przychodzi z zaskoczenia. Nie dlatego, że jest za długie. Dlatego, że nie kończy się wtedy, kiedy myślisz, że powinno. Na 20-30 kilometrze jeszcze żartujesz. Na 40 zaczynasz liczyć. Na 50 po raz pierwszy pojawia się ta myśl. A jeśli jednak nie? To nie jest panika. To chłodne, rozsądne pytanie. I właśnie ono jest najgroźniejsze. Rozdział trzeci. Ciało, które przestaje współpracować. Ból w ultra nie spada nagle. On się wkrada. Najpierw stopy, jakby ktoś nasypał do butów szkła. Potem kolana. Każdy zbieg staje się karą. Biodra. Ruch przestaje być płynny, zaczyna być mechaniczny. Ale najgorsze przychodzi wtedy, gdy orientujesz się, że ból już cię nie obchodzi. Bo to oznacza, że coś innego przejęło stery.
Jeszcze raz. Ale najgorsze przychodzi wtedy, gdy orientujesz się, że ból już cię nie obchodzi. Rozdział 4. Głowa. Prawdziwy poligon. Zmęczona głowa robi rzeczy, których byś się po sobie nie spodziewał. Przypomina ci porażki sprzed lat. Rozlicza cię z wyborów, podważa sens wszystkiego i mówi: zejdź, to racjonalne. To nie jest głos słabości, to głos zmęczonego rozsądku. Głos zmęczonego rozsądku. I dlatego tak łatwo mu uwierzyć. Rozdział 5. Noc. Gdzie wszystko się wyostrza. Noc w górach nie jest romantyczna. Jest obca. Świat kurczy się do kilku metrów przed tobą. Nie wiesz, ile zostało, nie wiesz, czy tempo ma sens. Wiesz tylko jedno: jesteś sam ze sobą. To wtedy pojawiają się pytania, których nie da się już odepchnąć. Czy naprawdę jestem wystarczający? Czy potrafię dokończyć coś, co boli? Czy całe życie nie uciekam wtedy, gdy robi się trudno? I nie ma gdzie uciec, bo nie ma zasięgu, nie ma hałasu, nie ma nikogo, kto odpowie za ciebie. Rozdział 6. Dno. Każdy ultrabiegacz zna to miejsce. Moment, w którym siadasz, patrzysz przed siebie i nie czujesz już ani motywacji, ani strachu. Jest tylko pustka, czasami łzy, niedowierzanie. To tutaj większość ludzi schodzi, nie dlatego, że są słabi, dlatego, że to naprawdę boli. Powtórzę, to tutaj większość ludzi schodzi, nie dlatego, że są słabi, dlatego, że to naprawdę boli. Ale czasem ktoś wstaje, nie dlatego, że wierzy, nie dlatego, że ma plan, tylko dlatego, że jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Rozdział 7. Jeden krok. Ultra nie wygrywa się ambicją, wygrywa się jednym krokiem. Powtórzę. Ultra nie wygrywa się ambicją, wygrywa się jednym krokiem. Nie myśląc o mecie, nie myśląc o dystansie, do drzewa, do zakrętu, do punktu, to tu dzieje się coś niezwykłego. Ból nie znika, ale przestaje rządzić. A ty odkrywasz, że możesz funkcjonować mimo niego. To jest moment, który zostaje na całe życie. Rozdział 8. Radość, która nie krzyczy.
Radość w ultra nie jest euforią, jest ulgą zmieszaną z niedowierzaniem. To chwila, gdy myślisz: myślałem, że nie dam rady, a jednak. Nie czujesz się bohaterem, czujesz się prawdziwy. I to uczucie jest warte każdej minuty bólu. Rozdział 9. Dlaczego wracają? Wracają, bo w ultra nie da się udawać. Zmęczenie zdziera maski, cisza uczy słuchać. Wracają, bo po ultra codzienne problemy kurczą się, bo wiesz już, że skoro potrafiłeś iść, gdy wszystko mówiło stop, to potrafisz też wytrwać, nie uciec, dokończyć. Finał dla ciebie. Jeśli słuchasz tego teraz w biegu, jeśli czujesz zmęczenie, jeśli głowa zaczyna negocjować, nie pytaj, czy dasz radę do mety. Zapytaj, czy zrobisz jeszcze jeden krok. Jeszcze raz zapytaj, czy zrobisz jeszcze jeden krok. Bo ultra nie uczy, jak biegać. Ultra uczy, jak nie przestawać. I to jest lekcja, którą zabiera się ze sobą wszędzie. Bo ultra nie uczy, jak biegać, ultra uczy, jak nie przestawać. Powodzenia.